Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Kupiłem sobie komplet grzechotek. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony. Normalnie to używałem jedną małą, mała, czyli jedna czwarta, jedną dużą, czyli jedna druga cala. Ale zdarzało się, że mi brakowało jakby siły do odkręcania, tak? Za krótka dźwignia. Do tego nie było też jak dołożyć jakieś rurki, żeby przedłużyć, no bo gruba rączka. No to i też mi czasami zdarzało się, że brakowało dźwigni. Kiedy człowiek potrzebował małą nasadkę i by się przydało, żeby było ciut dłuższe, choćby pięć centymetrów, choćby nawet odkręcanie zaworów w Hondzie. Ciężkawo to szło. I z tego co pamiętam, w końcu używałem dużej grzechotki. No i natrafiłem na taki komplet. Niestety nie w polskim sklepie. Chyba wiadomo jakim. I powiem wam, że rewelacyjny komplet, naprawdę. Porządnej jakości. No ale przede wszystkim wszystkie mają przedłużane rączki. I przykładowo mała grzechotka no jest mniej więcej taka jak... No i tak jest trochę dłuższa od normalnej. Ale to się, słuchajcie, wszystko przedłuża. Może dam kamerę na statyw. Naciskamy i przedłużamy. I tu są trzy ząbki. W środku zapadka i to się trzyma. Uważam, że super sprawa. No i to samo możemy zrobić na dużej grzechotce. I zobaczcie, jaka jest długa. To mi się na, na pewno najbardziej przyda. Nieraz człowiek coś odkręca i wtedy muszę, jeżeli mi brakuje siły, no to muszę brać mój łom, że tak powiem. Oto mój łom, jeszcze dłuższy. No ale tutaj wiadomo, nie ma grzechotki, no to jest to niewygodne. No i nie dało się kupić każdej grzechotki z osobna, tylko był komplet razem z grzechotką trzy czwarte. No i to mnie troszeczkę zdenerwowało, no bo poprzez to ten zestaw był droższy. W sumie to już nie pamiętam, bo to kosztowało sto pięćdziesiąt złotych chyba. Bo ja nawet nie mam żadnych nasadek do, do trzech czwartych.
Ale przypomniało mi się, że przecież w Hondzie są dwa korki spustowe na właśnie klucz trzy czwarte. To jest do spuszczania oleju w skrzyni biegów oraz do spuszczania oleju w tylnym moście. I właśnie sobie podniosłem auto, żeby sprawdzić. Czyli tu mamy korek spustowy w tylnym moście. No i on jest właśnie na... Pasuje czy nie? Czekajcie, bo mi tu ciężko. Tak, słuchajcie, to jest dokładnie trzy czwarte. Elegancko mi wszedł. No i można odkręcać. Długa dźwignia. Super. No ja akurat niedawno wymieniałem olej w tylnym moście. Znaczy niedawno, rok temu, tak? Także może kiedyś sobie powtórzę za rok czy dwa. Ale na pewno będę chciał wymienić olej w skrzyni biegów, bo już czas. Pogrzebałem trochę w garażu, bo mi się tak przypomniało, że ja chyba mam przecież adapter. No i rzeczywiście mam z tej grzechotki na trzy czwarte adapter na, na nasadki jedna druga cala. Więc teraz tym bardziej ta grzechotka się przyda, no bo mogę używać wszystkie duże nasadki. Okej, dzięki. Trzymajcie się.